Siemano, witam was w kolejnym odcinku z tej gierki i klik-, kliknąłem taba i mam już... No dobra. Jest coś takiego. Ja bym poszedł tutaj. Nie wiem, co to jest. Jakiś balon. Jak zaznaczę, to mi zaznaczy? Nie. Nie, dobra, jest na minimapie, okej. Pójdziemy tam i spróbujemy coś ogarnąć. Bierzemy niewolnika. Cyk. Jeszcze zanim bym poszedł, zrobiłbym dla niego broń, bo mam jedną. Jeszcze jedną bym zrobił. Bardzo fajnie. Lecimy do balonu. Nie wiem, co to jest to białe też. Nie mam pojęcia. Tu jest coś. Potrzebna mi będzie bomba. Nie wiem, jak zdobyć bombę. Nie mam pojęcia. Ale się tego dowiem kiedyś. W ogóle tu jakiś ryk był dziwny. Chyba sowy. Dobra. Zrobiłem sobie przejście, to można iść dalej. Tu nic nie ma, nie widzę. Tu coś jest. Za drzewami. Aha, to dobra. To jest skała po prostu. Mogę tu przelecieć? Mogę, okej, fajnie. I tutaj jest ziomek. Tajemniczy sklep. Odbierz nagrodę. Wybierz lunetę, a następnie wciśnij i przytrzymaj yy, przycisk, aby ją wycelować. Po zwolnieniu przycisku luneta odkryje przed tobą inne części świata. Uuu. Ej, to może być mocne. Na przykład robię tak. Nic nie widzę. Pójdę tak. I odkryło mi się, okej. A jak bym zrobił... O, też działa, okej. Okej. Fajne. Teraz jak strzelać z łuku? Bo mnie teraz dzik goni. Dobra, my go zbijemy pałą. O, to jest ta skóra, ta potrzebna mi. W ogóle odblokowały mi się rzeczy. Nie to chciałem, tylko... A, bo to jest w tym tym. Ale ta skóra mi się przyda do dalszego rozwoju, więc fajnie. Dostarcz trzy liny. Okej, to jakieś zadania ma ziomek. Jeszcze bym wziął kamień tutaj. I z tego, no właśnie, z tego leci. Już nie, nie pamiętam, grałem wczoraj. Już nie pamiętam, z, z czego się robi linę. Cały czas klikam coś innego niż chcę, ale okej. Okej, mam trzy liny.
Odbierz nagrodę. Ty, bo goni mnie, menda. Okej. No i leży. Teraz mogę sobie wziąć coś. Klucz do labiryntu małpy. Wielkiego kota. Ej, a, ja mam dwieście, okej, więc no tego sobie nie kupię. Tajemnicza skrzynia. Kup, kup. No tutaj coś też jest. Sklep z żetonami. O, mogę sprzedawać? Bo tutaj jest coś sprzedaj. Nie mogę ci to sprzedać? Za dwa. Czy tego mam dużo, to mogę posprzedawać. Na przykład tyle sprzedam? Mam. Okej. Fajne. Mogę powiedzieć, że fajne. Jakbyśmy to otworzyli, znaczy wzięli. Okej, to sprzedam, bo i tak nie umiem tego używać, więc na razie sprzedam. Jednego tego brakuje. I pięćset. To kupię. To jest po prostu skrzynia? Nie gadaj. W ogóle jakiś, jakiegoś achievementa dostałem, więc szybko go sprawdzę. Wydaj sto dublonów. Mhm. Kupiłem skrzynię, w której nic nie ma. Znaczy fajnie, bo ona jest duża. Ale... Po co? Dobra, ja to już zostawię na razie, bo to niepotrzebne mi. Aktualnie. Nie, później będzie potrzebne, ale dobra. Ogólnie chyba ognisko będziemy musieli zrobić, aby nie umrzeć. Kurde. Ziomek. On nie sprzedaje. A już nie mam pieniędzy.
Dobra, tu jest coś. Fajnie, bardzo fajnie. W ogóle można bardzo łatwo zarobić tam. Zbierasz sobie tak o. Po dwa. Ile z tego będę miał? trzydzieści jeden. No to trzydzieści jeden dolców od razu masz. No, więc no. Ale muszę to z-, zrobić, bo nie mam żarcia i zaraz zdechnę. Smakosz na bezludnej wyspie. Mogę te dwa zrobić. Mogę zrobić, aby mój niewolnik to robił. Więc rób, niewolniku. I już więcej potem nie mogę zrobić. Mogę jeszcze zrobić to. Więc niech robi małpa. I tutaj zobaczę. Tratwy byśmy mogli zrobić, spróbować. I tyle. Tu, tutaj chyba nie można zrobić tym. No właśnie, nic nie widzę. Uuu, tu mi odkryło mocno, dużo. I tutaj chrupkie skrzydełka też mogę zrobić. A nie mam skrzydełek, okej. Szklana butelka z wodą. Jednego tego mi zabrakło. W ogóle już dzień jest. Nawet nie zauważyłem. Dobra, zrobię to. Zobaczyć. Chciałbym to zobaczyć, co tam dalej jest po prostu, bo to jest ciekawość po prostu. Tutaj jest karma dla małp. Okej, fajnie. Potrzebuję jeszcze... Nie, już mam. Ale nie mam tej butelki, okej. To musiałbym zrobić jeszcze. Żeby mieć kolejne te. No więcej chyba już tu nic nie zrobię. Może to mógłbym zrobić. Ale nie mam kwiatków.
No, ale to mi nic nie odkryło. No właśnie. Nie mam kos- ko- kokosów ani tych, tych. Więc pójdziemy po prostu dalej. Dam małpie ten. Żarcie jakieś jest, więc można iść dalej. Zobaczcie na mapę. Bo byśmy poszli do jakiejś jaskini. Na przykład, bo wiemy, że tu są, ale nie wiem gdzie. O, wpis w dzienniku. Udało ci się zdobyć wpis z dziennika innego rozbitka. To chyba fabuła jest. Gdzie, gdzie ten wpis jest? Katastrofa. No nie będę tego czytał, chcecie to sobie zatrzymajcie. Lecimy po prostu dalej. Nie wiem, czy można łowić ryby. Jakby można by było, to fajnie by było. No. To wtedy o wiele le- lepiej by było. Więcej jedzenia i futro. Ten szkielet nic nie miał niestety. No ale takie życie. Tu jest ognisko, więc nie potrzebuję. Niski poziom zdrowia. Ty, bo mi małpa zdechnie zaraz. Dobra, uratowałem małpę, ale... No już było blisko. Dobrze, że się szybko regeneruje. Ale się już wystraszyłem. Że małpy nie będę miał. Mogę wyrzucić. Dobra, lecimy dalej. Splądruj jakiś skarb. Okej. Piracka flaga, de- dekoracja. Chyba jednak przydałoby się tamten, tamta skrzynia. No nie wiem, czy to potrzebne wszystko jest. Mogę to zaznaczyć. Jak coś, to po prostu wrócić później.
I tyle. Ale nic więcej nie widzę tutaj. No mogę bić te króliki? Czy tam zające? Mogę to wszystko wziąć na pewno. Na przykład tu co jest. Tam jest nowa wyspa, czyli nie wiem, tratwą bym mógł tam po-, popłynąć. W teorii. No. Tam są ci... Ja bym nie chciał się z nimi bić, bo ostatnio mi ma małpa prawie zdechła, więc... Nie fajnie by było. Nie to. Nowy wpis. Tutaj też, nie wiem co to jest. No tak jak mówię. Jak ktoś chce, to niech se zatrzyma po prostu. Tu są kolejni. A tu dużo ich tutaj. Wokół. Ale nie ma żadnych jaskiń i to mnie martwi. Bo ja bym wlazł do jak... Uuu. O kurde. Mogę ubierać moją małpę. Nie wiem, czy mogę siebie też ubrać, czy nie? Chyba nie. I tam małpie coś. O, mogę, okej. Będzie piratem. Niech będzie, będzie piratem. Mogę to rozwalić? Nie mogę. Tego też nie mogę. Ty, ale fajne. Mogę siebie przebrać? Koszulę? Nie, ja siebie nie mogę. Szkoda. Szkoda, bardzo szkoda. Wielka szkoda. Tu ile tych? Nie, nie to. Tu nic nie ma. Tu jest muszelka. A tutaj też nic nie ma. No to nieźle. Ale fajnie, że znalaz- znalazłem to. Bo no teraz fajnie małpa wygląda. Można tak też rozróżnić małpy. W ogóle wróciliśmy do tego samego miejsca. Więc jedno wielkie kółko. Ale przynajmniej mogę wziąć yy, tą skrzynię.
O. Mam niewolnika. Lecimy dalej. <laughs> Chociaż nie wiem, ile już mam czasu. piętnaście minut. No to jeszcze chwilę i zakończymy tą tutaj. Ale nie jako... Nie, nie zakończymy przygody, tylko odcinek. Co jest z tym nietoperzem? No, w końcu. Tu coś jest? Można przejść. Tam są ci, a ja teraz będę sam, więc nie chciałbym tam iść. Chciałbym znaleźć jakąś jeszcze jedną małpę, aby mi pomagała. Jedna by nosiła, druga by pomagała w bitwie, wiadomo. Ale nie wiem, czy znajdę. Dobra, jak będę ich bił po kolei, to skończy mi się ten. Bij! Małpo, bij! Dobra, musimy uciekać, bo nie mamy broni. I znalazłem katapulta. Miejsce znalazłem, ale... Dobra, wlazłem. Więc chwila przerwy będzie. Ale nie mam właśnie przedmiotów na to. Kurde. Bo zostawiłem tę skrzynię. W ogóle to mogę sobie tutaj ugotować coś. Patrz pod nogi. Nie chciałbym tutaj włazić jeszcze, zwłaszcza że nie mam broni. To nawet nie mogę się bronić. Wiadomo. Co potrzebuję na broń? Nie mam tego właśnie. Bo zostawiłem w skrzyni. A skrzynię zostawiłem tam. Krasnal ogrodowy.
Wziąłem. Dobra, uciekamy. Upuszczę, wejdę i oni się nie będą agrować na mnie. Wrócą sobie. I teraz powinienem mieć właśnie czysto. Super. Yy, nie wiem, co potrzebuję tam jeszcze. Linę. To linę mogę zrobić. Zrobię dwie pałki. Oczywiście dla mnie i dla małpy. Idziemy ich pobić. Za to, że nas atakowali. Okej. Nie wiem, czy przeżyję. Mam nadzieję, że tak. Okej, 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 okej. Żyjemy. Więc super. Mogę sobie krzesło wziąć. Mogę usiąść, więc fajnie. Ale nie ma małpy. Szkoda. Naprawdę szkoda, że tutaj nie ma małpy. A krzesła nie będę brał, bo tego. Nie mam właśnie małpy i nie mam kto mi nosić. A możemy tutaj wejść. Teraz. Tu są skrzynie jakieś. Z hajsem. A mi się już tego. Broń kończy. A nie mam y, tych. Drewna nie mam. Już mam. To lecimy dalej. Się trochę boję chodzić tu. Bo jak zginę, to wtedy umrę. Wiadomo. <laughs> Uuu, ile rzeczy. Czekaj, jak to otworzyć? Pewnie potrzebuję klucz. A tam jest małpa. Nie wiem, co mógłbym zrobić, żeby otworzyć.
No dobra, to nic nie zrobię, no. Nie mam pojęcia, jak to otworzyć, więc... No. Ale już, już nic nie ma, raczej. Pójdziemy chyba tak i jakoś tam wrócimy. Ale w, ten... To w następnym odcinku będzie. Także... Hejka, narka i bye bye.